Na rysunku przedstawiono równoległobok ABCD i trójkąt równoramienny AED, w którym DE równa się AE. Miara kąta BCE jest równa 106 stopni. Jaką miarę ma kąt AEC? Chodzi o to, żebyśmy obliczyli, ile stopni ma ten kąt. I jak to często w zadaniach z geometrii bywa, musimy tutaj od tego kąta dojechać jakoś do tego kąta, ale ta nasza podróż to będzie tak trochę dookoła. Będziemy jechali sobie tędy, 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 aż dojedziemy tutaj. Po pierwsze, jeżeli tutaj mamy 106 stopni, to możemy obliczyć, ile stopni będzie miał ten kąt. W równoległobokach i w trapezach jest tak, że kąty przy ramieniu dają razem 180 stopni. Ten kąt i ten kąt muszą dać razem 180 stopni, więc odejmujemy 180 minus 106 i dostajemy 74 stopnie. Czyli w tym miejscu mamy 74 stopnie i skoro to jest równoległobok, to naprzeciwko w tym miejscu też będziemy mieli 74 stopnie. Tak samo jak tutaj, jeżeli jest 106, to i tutaj też byłoby 106, ale nam jest bardziej potrzebne te 74. I teraz się przenosimy do trójkąta ADE, do tego trójkąta. O tym trójkącie wiadomo, że to jest trójkąt równoramienny, to znaczy, że ma ramiona równe i odcinki DE i AE są równe. Czyli ten odcinek i ten odcinek są sobie równe, to są ramiona. Ten odcinek to będzie podstawa. Kąty przy podstawie w trójkącie równoramiennym są równe, to znaczy, że ten kąt i ten kąt będą takie same. Czyli mamy tutaj też 74 stopnie. Obliczymy sobie, ile będzie miał stopni teraz ten kąt. Cały czas jesteśmy w trójkącie ADE. Ten kąt to jest dopełnienie do 180 razem z tymi dwoma kątami, więc dodajemy sobie te dwa kąty. Dostajemy 148 stopni i odejmujemy to od 180. Z tego dostajemy 32 stopnie. Tyle mamy tutaj. No i ostatni etap, przechodzimy już do tego kąta, bo wiadomo, że ten kąt i ten kąt to są kąty przyległe, razem dają 180 stopni, więc żeby obliczyć ten kąt, to odejmujemy od 180 to 32. Dostajemy z tego 148 stopni, zatem odpowiedź A jest tutaj poprawna.